Cześć, tu Darek Malinowsky z kanału Moje Wojaże po Polsce i nie tylko. Pewnie każdy z Was zna Mazury i przepiękne jeziora, które tam są, a ja dzisiaj zaproszę Was na Kaszuby, na Pojezierze Kaszubskie, gdzie też są fajne jeziora i niedawno byłem i polatałem dronem. Także zapraszam na film z lotu ptaka, na którym będzie można podziwiać przepiękne widoki Pojezierza Kaszubskiego, jeziora Wdzydze, które zwane jest też Kaszubskim Morzem. Jest też we Wdzydzach fajna rzecz, czyli wieża widokowa. Ma wysokość trzydziestu paru metrów. Można na nią się wdrapać i pooglądać to, co będzie też na tym filmie. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę o łapkę w górę i o zasubskrybowanie mojego kanału i do zobaczenia następnym razem.